Alabado sea Jesucristo. Soy el Padre Bernardo Ibarra del Instituto del Verbo Encarnado. Soy argentino. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Jestem ojcem Bernardo Ibarra. Należę do Zgromadzenia Słowa Wcielonego. Mieszkam tutaj w wspaniałym sanktuarium i jestem na studiach tutaj w Krakowie.
Właśnie, to na jakich studiach y, ojciec jest?
Jestem na studiach nauki o rodzinie. I teraz tutaj w Krakowie, na Uniwersytecie Papieskim, na Uniwersytecie Jana Pawła drugiego w Krakowie. Mhm. Bo tutaj jest e, miasto Jana Pawła drugiego.
A czemu nauki o rodzinie? Czy to jest jakiś pomysł właśnie waszego instytutu e, e, dla ojca i też dla ojca Jonasza, bo, bo studiujecie razem, prawda?
Tak, dokładnie. Studiujemy razem i to było pierwsze, e, pierwsze było pomysłem e, naszego przełożonego, żeby mieszkać tutaj w Krakowie i też studiować tutaj, żeby naprawdę poznać bardzo dobrze Jana Pawła drugiego, jego myślenia i naprawdę uczyć się języka polskiego. <clears throat> I więc po pierwsze jest pomysł, żeby naprawdę poznać bardzo dobrze Jana Pawła drugiego. I po drugie też jest bardzo ważne studiować o rodzinie. Wiemy, że rodzina jest bardzo ważna nie tylko dla, dla ludzi, ale też dla Kościoła. Też dla Kościoła. I trzeba e, umieć bronić rodzinę. Trzeba umieć naprawdę tłumaczy, tłumaczyć no, o rodzinie i pomagać rodzinie. Z tego powodu jesteśmy na studiach tutaj w, na kierunku nauki o rodzinie.
A Instytut Słowa Wcielonego. E, jakby ojciec nam przybliżył właśnie e, no ten instytut, czy to właśnie jest zakon, wiemy, że jesteście za-, zakonnikami, tak?
Tak, dokładnie, no właśnie. Jesteśmy zakonnikami. E, po prostu jest zgromadzeniem. Zgromadzenia Słowa Wcielonego. I nasze zgromadzenie było założone w Argentynie tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku. I teraz mamy około pięćset kapłanów i pięćset kleryków na całym świecie. Dla nas, dla naszego zgromadzenia jest bardzo ważne też nie tylko Jana, Jan Paweł drugi, on jest naszym e, ojcem duchowym, mówimy, tak, ale też jest bardzo ważny dla nas e, błogosławiony Stefan Wyszyński. Naprawdę on jest bardzo ważny też. Dlaczego? Bo on jest przykładem wierności, wierności do Kościoła i też do ojczyzny. On miał tą wierność do Boga przez ojczyzną. To znaczy, że dla niego ojczyzna była bardzo, bardzo ważna, bo ojczyzna, jej kultura była według Boga, według Kościoła. Nie jest po prostu tylko, że on chciał bronić Polskę, bo Polska była jego ojczyzną. Nie tylko to, oczywiście to jest, ale najważniejsze, że on chciał bronić Polskę, bo Polska ma Boga wewnętrzny. No, jej kultura jest według Boga. I trzeba to bronić, bo kiedy brakuje Boga między ludźmi, kiedy brakuje Boga w kulturze, w ojczyźnie, potem brakuje szczęścia, miło, miłości, cierpliwości i brakuje nieba. On miał wielkie nabożeństwo do Maryi, do Matki Bożej. I to jest bardzo ważne, bo my mamy jako czwartek ślub niewolnictwo Maryi, Totus Tuus, według świętego Ludwika Grignion. I, to, I on był zawsze bardzo blisko Maryi, no, w, w Częstochowie, no, oczywiście tam. To jest bardzo ważne dla nas jako przykład, no, jako przykład, jako inspiracja.
Mhm. Przyszło mi na myśl jeszcze, bo wy z ojcem Jonaszem byliście na beatyfikacji w
Tak, byliśmy w Warszawie, byliśmy, naprawdę było wspaniałą uroczystość. I jest bardzo ciekawe, bo dzień, w którym przyjechaliśmy tutaj do Polski, było dokładnie dwudziestego ósmego maja. I to jest jego święto. To niesamowicie. Tutaj, dokładnie tutaj, do sanktuarium przyjechaliśmy dwudziestego ósmego maja. I nasz cel jest ewangelizacja kultury. To znaczy, że naprawdę robić Wykonać, żeby kultura został prawdziwie chrześcijan, chrześcijanie. To znaczy, że naprawdę Jezus, Jego Kościół jest między nami, tak jak kultura. Bo kultura jest wszędzie, wszędzie i, i zawsze jesteśmy, możemy mówić, w kulturze. Tak jest bardzo ważne, żeby kultura zawsze przeniesie nas też Boga. Tak jak możemy <laughs> bardzo jasno widzieć tutaj w Polsce, że kultura jest katolicka. I to pomaga naprawdę ludzi, żeby iść do nieba. I to jest proces, oczywiście jest bardzo, <clears throat> bardzo długo, ale trzeba to robić. Trzeba też pomagać, żeby kultura zawsze będzie chrześcijaństwa.
No właśnie, bo ojciec Jonasz już wspominał, jak to było z tym, z jego, z jego, jego historią właśnie powołania, ale też powołania go tutaj, jakby wysłania na tę misję do, do Polski, do, do Krakowa, do właśnie świętego Jana Pawła drugiego. A jak to jest i, i było z ojcem? Dlaczego? Dlaczego tutaj Centrum Jana Pawła drugiego, Sanktuarium świętego Jana Pawła drugiego, jak to było?
To, to jest ciekawa historia. Ja mieszkałem na Filipinach siedem lat, lata tam. Najpierw jako kleryk, a potem jako kapłan. I po prostu ja pamiętam bardzo dobrze, że ja byłem tam i po prostu założyciel przełożony, który mieszka w Rzymie, zadzwonił, zadzwonił do mnie i, i zapytał, <laughs> czy jest możliwe e, mieszkać w, w, w Krakowie, żeby studiować no, Jana Pawła drugiego, jego myślenie. Po pierwsze trzeba uczyć się języka, potem być na studiach na uniwersytecie. Oczywiście, <laughs> no, to było dla mnie, było naprawdę to było cud, bo oczywiście wszyscy <laughs> chcą mieszkać w Polsce, to jest to kraj Jana Pawła drugiego, jest bardzo ważny, piękny kraj i to było naprawdę bardzo dobrze, dobre dla mnie. Oczywiście było trudno, żeby, żeby zostać, żeby nie mieszkać już na Filipinach, bo tam miałem na misji, miałem misję i było bardzo, bardzo piękne dla mnie. Ale jeżeli Bóg chce, to dla mnie to jest naprawdę E, najlepsze, bo zawsze Bóg chce dla nas co, to, co jest najlepsze. Jesteśmy tutaj. Naprawdę to cud. Bóg <laughs> dużo pomógł nas i zawsze jest blisko. Z Bogiem wszystko jest możliwe. <laughs> Też tak, tak. Dla mnie było cud. Od Filipin do Polski to jest niesamowite. I to było podczas e, czasu COVID i było bardzo trudno, żeby załatwić wszystko, ale tutaj jesteśmy. No. Wszystko się udało. No, no dokładnie.
A jak wygląda wasza posługa tutaj w sanktuarium? Bo, bo to cykl Ludzie Sanktuarium. No więc, a wy jak, no jesteście <laughs> bardzo tymi ludźmi sanktuarium właśnie z tego względu, że, że jesteście tutaj wysłani no, przez Pana Boga, samego Pana, Pana Boga. Więc jak, jak tutaj wygląda wasza posługa?
Dzięki Bogu pomagamy coraz więcej tutaj w sanktuarium i jesteśmy bardzo wdzięczni, że możemy pomagać i, i naprawdę pomagać jako kapłani. I to jest bardzo ważne dla nas. Naprawdę być nie tylko studentem na uniwersytecie, ale po pierwsze być kapłanem. Zawsze jest bardzo ważne. To, było, to była rada, którą Jan od Krzyża zawsze powiedział do, do swoich uczniów. Po hiszpańsku mówimy estudiante religioso, religioso por delante. To znaczy student i zakonnik, ale zakonnik zawsze pierwszy. To jesteś studentem i kapłanem, zawsze kapłan pierwszy. No to jest bardzo ważne dla nas pomagać tutaj i, i być kapłanem tutaj w sanktuarium. I pomagamy szczególnie z mszami, szczególnie rano o ósmej. Też teraz jesteśmy u, u konf- w konfesjonale i słuchamy spowiedzi ludzi. Naprawdę jesteśmy bardzo szczęśliwi, że możemy pomagać ludzi. I też pomagamy tutaj e, z neonami, z, z wspólnotą neon, neonów i naprawdę dla nas też to jest bardzo dobrze, bo mamy wspólnoty, mamy ludzi, którzy pomagają nas i są zawsze blisko nas i są po prostu jako rodzina, rodzina dla nas.
Tak, tak, właśnie myślę o, tych, o tym neokatechumenacie. A wy weszliście na drogę neokatechumenatu?
Nie, nie, nie. Po prostu jesteśmy kapo, kapłanami, jesteśmy kapelanami i pomagamy, no, z mszami i tak, mhm, dokładnie tak.
Duszpasterskiej.
Mhm.
A propos rodziny, bo to jest <laughs> bardzo ciekawy wątek, szczególnie u ojca, u ojca Bernarda, właśnie, że, że ta rodzina jest ojca taka bardzo liczna, prawda?
No tak.
Wiemy też z wielu, z wielu już też historii, że, że właśnie jest tam więcej powołań tych, tych kapłańskich, tych do życia tego konsekrowanego, niż tylko powołanie ojca. Może nam troszeczkę ojciec opowiedzieć o, o swojej rodzinie, o tym, jak to powołanie się rodzi, właśnie też w kontekście tego, że studiujecie nauki o rodzinie. I powiedział ojciec, że, że jest teraz taka ważna dbałość o rodzinę. Na własnym przykładzie, jak to wygląda.
Dobrze, po pierwsze moja rodzina, muszę mówić, jest bardzo szczególna. Jesteśmy jedenaste rodzeństwa, między którymi są pięciu kapłanów, jeden kleryk, dwie siostry zakon, zakonne i, i też dwa, dwa braci, które mają swoje rodziny z, z dziećmi i jedna siostra, która jeszcze jest w domu z rodzicami. <laughs> To jest po prostu łaska. Jak to, jak to weszło, że są kilka powo- powołań w, w tej samej rodzinie, to łaska oczywiście. I czasami lu- ludzie pytają do mnie, jak to jest, jak to możliwe. Ja po prostu zawsze, zawsze mówię, że nie wiem. Nie wiem, to tajemnica. Dlaczego Bóg chciał, żebyśmy mieli pięciu kapłanów, dwie siostry? Nie wiem dlaczego. Ale możemy mówić, że nasi rodzice pomagają, żeby Bóg naprawdę, możemy mówić, był wolny i prac, pracować między nami, między dziećmi. Bo na przykład nie mieliśmy telewizji w domu, nasi rodzice nauczyli nas się modlić codziennie, być blisko z Bogiem. I po prostu oni zawsze mówili, mówili nas, że trzeba zawsze wypełniać wolę Boga. To znaczy, że mimo, że czasami będzie trudno, czasami jest bardzo, życie po prostu jest bardzo skomplikowane, trzeba wypełnić Wolą Bożą, wolę Bożą. To jest bardzo ważne dla mnie było, jak to jest przesłanie rodziców, żeby trzeba to robić. <clears throat> I też było bardzo ważne e, nabożeństwo, możemy mówić, nabożeństwo do serca Jezusowego. Nasza rodzina zawsze była bardzo blisko jest, e, serca Jezusowego. Dla nas jest bardzo ważne, bo naprawdę serce Jezusa jest źródłem łask. I On po prostu, Jego miłość jest zawsze otwarta, kiedy idziemy do Jego serca. To jest bardzo ważne, mieć szczególne nabożeństwo do serca Jezusowego. I no właśnie, to było, jest bardzo ciekawe, bo ja mam taką rodzinę i teraz jestem na studiach nauk o rodzinie i to jest naprawdę niesamowicie. I to jest plan Boga oczywiście, żeby, musimy mówić, żeby skorzystać z, z, z tego doświadczenia, aby pomagać, no, aby pomagać innych rodzin, no, rodzinom. No. To jest bardzo, bardzo ciekawe, ale oczywiście trzeba studiować, trzeba być bardzo odpowiedzialny, ale myślę, że, że moje doświadczenie pomaga, pomaga, no, pomaga mi, pomaga innych ludziom.
Mhm. A jakie myśli e, świętego Jana Pawła drugiego są jakimś odkryciem dla ojca? Bo właśnie po już tym czasie no, pobytu, mieszkania, życia w Polsce, w Krakowie, tu na Białych Morzach, e, to czy są jakieś takie, jakieś takie zaskakujące albo nowe, nowe myśli, sprawy e, właśnie o świętym Janie Pawle drugim albo właśnie jego samego?
Podczas tego czasu tutaj w Polsce, aż do teraz, myślę, że nauczyłem się coś bardzo, bardzo ważne od Jana Pawła drugiego. I to jest, że człowiek, że osoba jest zawsze najważniejsza niż rzeczy, niż cele, niż projekty, niż plany. On powiedział kiedyś, że Nie możemy używać osoby, ale tylko trzeba kochać osobę, kochać drugiego człowieka. To jest bardzo ważne. To jest, możemy mówić, personalizm Jana Pawła drugiego, no, ale to brzmi bardzo teoretycznie. No, jest oczywiście teoria, ale też jest praktyka, jest praktyczne, kiedy kochać innego człowieka, drugiego człowieka, kiedy, kiedy kochać osobę, nie bo ona jest dobra, bo nie bo ona jest e, uprzejma, ale bo ona jest osobą. I to jest bardzo ważne. I oczywiście to nauczyliśmy się od Jana Pawła drugiego. Tutaj w sanktuarium też ja mam doświadczenie, że możemy mówić, że tutaj księże, księża e, żyją i pracują zawsze e, mając na myśli, że trzeba, e, trzeba naprawdę szanować drugiego człowieka tak jak Jan Paweł drugi. Przeczytałem kiedyś, że Jan Paweł drugi nigdy nie, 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 nie miał, nie umiał e, pamiętać teksty na przykład z książek i tak dalej. Ale oczywiście on umiał, ale czy mówić tak, on nie umiał pamiętać teksty książek, ale zawsze umiał pamiętać ludzi. Imię, twarz, historię, rodziny. Bo czasami jesteśmy na studiach i najważniej myślimy, że, myśl, myślimy, że, że najważne, najważniejsze jest nauka, nauka. No? I tak jest, i to jest, ale no, nie, nie. Najważniejsze jest osoba, ludzi. No. Myślę, że, że to jest dla mnie bardzo ważne.
A czemu jesteśmy y, i rozmawiamy właśnie w tym miejscu przy sutannie? Czemu, czemu, czy, czy, czy jest właśnie to też jakimś znakiem, y, że, że ta kaplica jest y, jakąś waszą ulubioną?
Dla mnie jest trudno mówić dlaczego. Ja bardzo lubię to miejsce tutaj, tą kaplicę, być przed sotaną Jana Pawła drugiego, bo teraz uczę się, jak, jak cierpieć. To znaczy uczę się, jak być prawdziwym kapłanem. Bo kiedy widzimy tą sotanę, krew, Możemy uczyć się, jak trzeba naprawdę cierpieć dla, dla dusz. Bo jako kapłani potrzebujemy umrzeć codziennie, no? Codziennie, że możemy umrzeć. I z tego powodu codziennie odprawiamy mszę. Nie jesteśmy tylko kapłanami tam, jesteśmy też ofiarą. I to jest bardzo ważne, że jako kapłan ja umiem codziennie umrzeć. I z tego powodu ja prawie codziennie jestem tutaj po mszy, żeby się modlić przed e, sotaną Jana Pawła drugiego i uczyć się to. No, Ewangelię e, cierpliwości, Ewangelię też cierpienia. I też jest bardzo piękne tutaj, bo możesz też prosić, prosić Janowi i Pawłowi dużo rzeczy. Tak jak my podczas mszy możemy prosić Jezusowi dużo rzeczy, bo jest Jego krew tam. Tutaj jest Jego krew. Jego krew jest jak, możemy mówić, jak krzyk do Boga, no, żeby prosić dużo rzeczy. No, prosić o powołanie na przykład. Proszę o, o, o koś, Kościół. No, proszę dużo rzeczy tutaj. Ja mam doświadczenie, że jeżeli masz prośbę, wielką prośbę, trzeba iść tutaj, chodzić tutaj i prosić o Jana, prosić Janowi Pawłowi. I on naprawdę będzie odpowiadać.